Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. b b pięć kropka t v kropka p l.
Zaczynamy konkurs, festiwal można nazwać.
Karaoke tam, normalnie tam.
Piosenkarski, wokalny. Dzisiaj mamy
No, jako pierwsza Afrik Simon.
sześciu uczestników. Zaczyna Piotr Gulczyński.
U, ukłoń się ładnie. O.
Gdy miałem lat siedem, moja mama Irena zabrała mnie na koncert Afryka Simona. Także tę piosenkę dedykuję mojej mamie Irenie. Ulungu mindangi, afanana, wana bukarela, sha-la-la-la. Ulungu mindangi, afanana, wana bukarela, sha-la-la-la. Hey, waki yuda yuda, ulungu hafanana, waki yudi, waki yuda yuda, hula hula laurena, da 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 la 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 la.
Baśka miała fajny biust, Ania styl, a Zośka coś, co lubię. Ela całowała cudnie, nawet tuż po swoim ślubie. Z Kaśką można było konie kraść, chociaż wiem, że chciała przeżyć ze mną swój pierwszy raz. Magda zło, Jolka mnie zagłaskałaby na śmierć, Agnieszka zdradzała mnie. Piękny jak okręt pod pełnymi żaglami. Jak konie w galopie, jak niebo nad nami. Dobra, starczy.
Мэгей! Фа Мария, унтидучку, дядя Ваня, Эндракица, шипапучик, до свидания. А теперь, а теперь российская песенка. И эх, загу, загу, загулял, загулял.
Загулял!
Мальчонка! Да парень молодой, молодой, в красной рубашоночке, хороший Такой!
Witamy Marcina z oryginalnym atrybutem.
Kochani, przed państwem bywalec wszystkich wesel w Polsce wykona największy przebój wszechczasów.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Wielki misiu. Wielki miś.
Brawo!
Dziękuję.
Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snów, gdy pisałaś tak mi źle?
O.
Urwij się choćby zaraz, coś ze mną zrób.
O. A. Nie zostaw.
Nie zostawiaj dziś samej, o nie. Żebrząc wciąż o benzynę, gnałem przez noc, silnik rzeził ostatkiem sił, aby znowu przy tobie śmiać się i kląć. Wszystko było jak nic proste w te dni.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i...
I
Zaczynamy film.
I telewizor włączcie, dawaj!
Brawo, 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 brawo! Perfekta!
Chcia, chcieliśmy właśnie dopowiedzieć, że w tym roku po prostu poziom przeszedł sam e, wszelkie oczekiwania naszych, naszego jury, prawda?
To było najlepsze wydanie Smerfów w tym roku.
Nie, no tak. No.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. b b pięć kropka t v kropka p l.